Z kuszami grają? Nice. Dobrze, ale to jest piękne, bo ja nie mam killcamów, widzowie. Full chillera. No gość nie wiedział, gdzie ja jestem. Feno, włącz killcamy? Nie ma takiej opcji, byczku. Killcamów się nie włącza, jak się gra na myszce. Za ile, za ile włączysz killcamów? W sensie... Czy ty mi, czy ty mi oferujesz pieniądze po to, żebym włączył killcamy, żebym się denerwował? Czy wy, <laughs> wy jesteście chorzy, nie? Człowiek chce dla was pograć w Warzona i się nie denerwować? Specjalnie mam killcamy wyłączone, a wy mi każecie włączyć killcamy, żebym ja się wkurzał i psiocił na grę. No dobra, tysiąc. <laughs> Nie no, żartuję.